Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki w Ostrowcu Świętokrzyskim informuje, że w dniach dwunastego czternastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie siedemnastej w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa na osiedlu Stawki czterdzieści pięć odbędzie się odpowiednio pierwsza i druga część Walnego Zgromadzenia Spółdzielni.
Porządek obrad Walnego Zgromadzenia przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad i wybór prezydium zgromadzenia. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Wybór komisji mandatowo-skrutacyjnej, wnioskowej oraz do spraw wyborów do Rady Nadzorczej. Punkt czwarty. Wybory do Rady Nadzorczej Spółdzielni na lata kadencji dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dwadzieścia. Wybory część pierwsza. W tym informacja o zasadach przeprowadzenia wyborów, prezentacja kandydatów, odpowiedzi na pytania, przeprowadzenie głosowania tajnego. Punkt piąty. Przedstawienie sprawozdania zarządu z działalności spółdzielni za dwa tysiące szesnasty rok, w tym kierunków rozwoju działalności gospodarczej oraz społecznej i kulturalnej. Punkt szósty. Informacja o realizacji wniosków wynikających z protokołu polustracyjnego dotyczącego działalności spółdzielni za lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego. Punkt siódmy. Informacja o sposobie realizacji wniosków zgłoszonych na walnym zgromadzeniu w dwa tysiące szesnastym roku. Punkt ósmy. Przedstawienie sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej za dwa tysiące szesnasty rok. Punkt dziewiąty. Informacja na temat wyników lustracji przeprowadzonej przez Związek Rewizyjny Spółdzielni Mieszkaniowych R P w Warszawie za okres od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku. Punkt dziesiąty. Dyskusja. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwał w sprawach. Uchwała numer jeden. Przyjęcia sprawozdania zarządu z działalności spółdzielni za rok dwa tysiące szesnasty. Uchwała numer dwa. Wyznaczenia kierunków działalności gospodarczej i kulturalnej spółdzielni na rok dwa tysiące siedemnasty, w tym zatwierdzenie do realizacji inwestycji polegających na budowie zespołów garaży w zasobach spółdzielni.
Uchwała numer trzy. Udzielenia absolutorium członkom zarządu w składzie: Marzena Goss, prezes zarządu w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku do dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Barbara Przelazły, prezes zarządu w okresie od piętnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Mirosław Kaczmarczyk, zastępca prezesa w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. I Mieczysław Żaczek, członek zarządu w okresie od dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące szesnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Uchwała numer cztery. Przyjęcia sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej za rok dwa tysiące szesnasty. Uchwała numer pięć. Przyjęcia wniosków wynikających z protokołu polustracyjnego dotyczącego działalności spółdzielni za okres od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku. Uchwała numer sześć. Przyjęcia sprawozdania finansowego spółdzielni za dwa tysiące szesnasty rok. Uchwała numer siedem. Podziału nadwyżki bilansowej za dwa tysiące szesnasty rok. Uchwała numer osiem. Zbycia udziałów w prawie wieczystego użytkowania nieruchomości położonej na działkach oznaczonych w ewidencji gruntów pod numerami pięćdziesiąt pięć łamane przez dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem łamane przez siedemnaście, sześćdziesiąt dwa łamane przez siedemnaście, sześćdziesiąt pięć łamane przez osiem, sześćdziesiąt cztery łamane przez jeden, sześćdziesiąt cztery łamane przez dwa i siedemdziesiąt jeden łamane przez siedem. Obręb dziewiętnaście arkusz pierwszy. W rejonie O D S Malwa na osiedle Stawki, przewidzianej do wydzielenia po wybudowaniu i ustanowieniu prawa odrębnej własności garaży. Uchwała numer dziewięć. Zbycia udziałów w prawie wieczystego użytkowania nieruchomości położonej na działce oznaczonej w ewidencji gruntów pod numerami pięćdziesiąt pięć łamane przez sześć, obręb dwudziesty arkusz czwarty, w rejonie budynku mieszkalnego wielorodzinnego numer sto jedenaście na osiedlu Rosochy, przewidzianej do wydzielenia po wybudowaniu i ustanowieniu prawa odrębnej własności garaży. Uchwała numer dziesięć. Wyrażenia zgody na spłatę przez spółdzielnię zobowiązań członków spółdzielni posiadających spółdzielcze prawo do lokali w celu uzyskania umorzenia części tych zobowiązań. Uchwała numer jedenaście. Wystąpienia ze Związku Rewizyjnego Spółdzielni Mieszkaniowych R P w Warszawie. Uchwała numer dwanaście. Wyboru delegata i jego zastępcy na siódmy Krajowy Zjazd Związku Rewizyjnego Spółdzielni Mieszkaniowych R P.
I uchwała numer trzynaście. Wyrażenia opinii w sprawie utrzymania działalności dotyczącej punktu kasowego spółdzielni. Punkt dwunasty walnego zgromadzenia. Rozpatrzenie odwołania członka spółdzielni od uchwały Rady Nadzorczej w sprawie pozbawienia członkostwa, podjęcie stosownej uchwały. Punkt trzynasty. Odczytanie sprawozdania Komisji Wnioskowej. Punkt czternasty. Wybory do Rady Nadzorczej. Wybory, część druga. Przedstawienie sprawozdania Komisji z wyników głosowania w sprawie wyborów do Rady Nadzorczej Spółdzielni na lata kadencji dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dwadzieścia. I punkt piętnasty. Zakończenie obrad. Uwaga! Prosimy o zabranie na walne zgromadzenie dokumentu tożsamości oraz o punktualne przybycie na obrady z uwagi na sprawne przeprowadzenie głosowań.
Informacja na temat uprawnień członków spółdzielni. Członkowie spółdzielni mają prawo do zapoznawania się ze sprawozdaniami, protokołami, raportami i projektami uchwał dotyczącymi spraw umieszczonych w porządku obrad wyłożonymi do wglądu w dziale członkowsko-samorządowym lub sekretariacie spółdzielni na osiedlu Stawki czterdzieści siedem, pokoje osiemnaście, siedemnaście i szesnaście oraz żądania umieszczania oznaczonych spraw w porządku obrad najpóźniej na piętnaście dni przed pierwszą częścią walnego zgromadzenia, czyli do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku na wniosek jednej dziesiątej liczby członków, czyli pięćset trzydziestu czterech osób. Kolejno, zgłaszania projektów uchwał popartych przez co najmniej dziesięciu członków najpóźniej na piętnaście dni przed pierwszą częścią walnego zgromadzenia, czyli do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Do zgłaszania poprawek do projektów uchwał przygotowanych przez spółdzielnię zgodnie z porządkiem obrad najpóźniej na trzy dni przed pierwszą częścią walnego zgromadzenia, czyli do ósmego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku oraz do zgłaszania kandydatów na członka Rady Nadzorczej zgodnie z informacją w terminie do piętnastu dni przed dniem posiedzenia pierwszej części walnego zgromadzenia, czyli do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Informujemy, że dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku, sobota, jest dniem pracy w spółdzielni mieszkaniowej.
Jeżeli członkowi przysługuje prawo do dwóch lub więcej lokali mieszkalnych położonych w nieruchomościach przypisanych do różnych części walnego zgromadzenia, o zaliczeniu do określonej części przesądza miejsce położenia lokalu mieszkalnego, do którego prawo zostało nabyte najwcześniej, z tym zastrzeżeniem, że na pisemny wniosek członka złożony w terminie siedmiu dni od daty otrzymania zawiadomienia o terminie walnego zgromadzenia może być on zaliczony do części właściwej dla innego przysługującego mu lokalu mieszkalnego.
Informacja na temat zgłaszania kandydatów do Rady Nadzorczej. Kandydatów na członka Rady Nadzorczej zgodnie z informacją należy zgłaszać w terminie do piętnastu dni przed dniem posiedzenia pierwszej części walnego zgromadzenia, czyli do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Przepisy regulujące zasady działania, uprawnienia, obowiązki i odpowiedzialność Rady Nadzorczej zawiera Statut Spółdzielni w paragrafie, paragrafach dwadzieścia osiem trzydzieści pięć oraz czterdzieści jeden czterdzieści trzy. Członkowie Rady Nadzorczej nie mogą brać udziału w przetargach na wykonywanie na rzecz spółdzielni robót i usług, ani też wykonywać takich czynności na zlecenie spółdzielni. Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym ósmym ustawy Prawo spółdzielcze członek Rady odpowiada wobec spółdzielni za szkodę majątkową i niemajątkową wyrządzoną działaniem lub zaniechaniem sprzecznym z prawem lub postanowieniami statutu spółdzielni, chyba że nie ponosi winy. Jeżeli nie zachodzą przesłanki odpowiedzialności z tego przepisu, spółdzielnia może domagać się naprawienia szkody na zasadach ogólnych, artykuł czterysta piętnaście i następne Kodeksu Cywilnego oraz artykuł czterysta siedemdziesiąt jeden i następne Kodeksu Cywilnego.
Kadencja Rady Nadzorczej trwa trzy lata. W skład Rady Nadzorczej wchodzi jedenastu członków, w tym czterech członków z osiedla Stawki, pięciu członków z osiedla Rosochy, dwóch członków z osiedla Patronackiego, ulicy Rynek, ulicy Sieniejskiej, ulicy Radwana i osiedla Ogrody. Członkowie, którzy we wskazanej wyżej liczbie mają być reprezentowani w Radzie Nadzorczej, zgłaszają kandydatów spośród osób zamieszkałych na terenie, który reprezentują. Zgłoszenia kandydatów należy dokonać na druku zgłoszenia do pobrania w sekretariacie spółdzielni wraz z pisemną zgodą na kandydowanie oraz oświadczeniem o spełnieniu warunków i nienaruszeniu zakazów, o których mowa w paragrafach czterdzieści dwa i czterdzieści trzy statutu. Osoby kandydujące do Rady Nadzorczej mają prawo do zaprezentowania własnej kandydatury na wszystkich dwóch częściach walnego zgromadzenia, to jest w dniach dwunastego i czternastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. W ciągu dziesięciu dni po odbyciu ostatniej części walnego zgromadzenia zbierze się kolegium w składzie przewodniczący obrad i sekretarze poszczególnych części walnego zgromadzenia, które podsumuje wyniki głosowań, autoryzuje treść podjętych uchwał oraz potwierdzi, które uchwały zostały podjęte. Kolegium to zbierze się najpóźniej do dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. O ustaleniach kolegium dotyczących wyników wyborów do Rady Nadzorczej kandydaci zostaną powiadomieni indywidualnie. Statut spółdzielni zawierający między innymi przepisy dotyczące zasad zwoływania i obradowania walnego zgromadzenia znajduje się w siedzibie spółdzielni oraz jest dostępny na stronie internetowej w w w kropka s m krzemionki kropka p l.
Na nadzwyczajnej sesji radni jednogłośnie zgodzili się na przeznaczenie z budżetu miasta pięciu milionów dziewięćset tysięcy złotych na realizację pierwszego etapu budowy odkrytych basenów na terenie pływalni Rawszczyzna. Z basenów mieszkańcy mogą skorzystać już w lipcu tego roku.
Dokładny termin otwarcia odkrytych basenów to dwudziestego pierwszego lipca. To jedna z tych informacji, na którą wielu mieszkańców Ostrowca czekało z niecierpliwością. Odkryte baseny mają uzupełnić ofertę w zakresie rekreacji, jaką obecnie daje kryta pływalnia Rawszczyzna i ośrodek na Gutwinie.
Nikogo nie trzeba przekonywać, jak ważna jest kultura fizyczna, jak ważne jest zapobieganie, jak ważne jest uczenie dzieci, młodzieży i jak, jakie duże zapotrzebowanie jest na te otwarte baseny. Ilość wpisów na stronach internetowych, ilość zapytań, czy ilość osób, które się interesowały tym tematem, wskazuje, że jest to bardzo ważne zadanie i to zadanie uzupełni taką ofertę dla dzieci, które chcą korzystać z otwartych basenów z pływania dla naszego obiektu, jakim jest MOSiR Rawszczyzna, bo mamy piękny basen i tu trzeba oddać cześć i podziękować poprzednikom, że kiedyś zdecydowano się na budowę takiego basenu olimpijskiego, który jest wizytówką miasta Ostrowca Świętokrzyskiego.
Dalej. No to trzeba by na P P W pamiętać. dziesięć lat.
Ten kolejny krok, który państwo, państwo będziecie mieli we współudziale, e, przypadnie nam do wybudowania.
dziesięć lat.
I myślę, że jest to bardzo ważne dla mieszkańców Ostrowca i dla naszych gości, którzy przyjeżdżają, bo jest zapotrzebowanie. Gutwin ze swoimi stawami nie do końca spełnił oczekiwania mieszkańców, jednak ta woda z tlenkiem żelaza jest i, i tam nie poprawimy jakościowo tej wody. Natomiast chcemy udostępnić, chcemy wyrwać tą młodzież, te dzieciaki z klatek schodowych, z podwórek, zapewnić im możliwość, żeby te otwarte baseny były dostępne i jestem tutaj przekonany, że te otwarte baseny będą się cieszyć olbrzymią popularnością.
W pierwszym etapie budowy zostaną wykorzystane istniejące, ale nieużywane od wielu lat dwie niecki basenowe. Kolejny zakłada budowę w tym miejscu zjeżdżalni. Do przetargu na budowę basenów zgłosiła się tylko jedna firma, a jego rozstrzygnięcie nastąpi w przyszłym tygodniu.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.